Byłby uszczęśliwiony, tak samo jak tym, że jest skwer jego imienia. No myślę, że on, on był bardzo skromnym człowiekiem, on nie dowierzał, że jemu się takie różne rzeczy należą. No więc teraz tym bardziej no, byłby na pewno zachwycony, uszczęśliwiony i wdzięczny.
Na pewno byłby bardzo zachwycony, że młodzi ludzie się interesują literaturą, że młodzi ludzie interesują się światem, że chcą czytać, że chcą się uczyć, że chcą rozumieć, że chcą się rozwijać i także na pewno, na pewno byłby bardzo, bardzo zachwycony właśnie inicjatywą i pasją młodych ludzi do takich rzeczy.
Na pewno jest to miejsce urokliwe, choć mówię, nie jestem tu częstym gościem, no to jednak podziwiam ten piękny dom kultury, też robi wrażenie. Ja w ogóle jestem otoczony młodymi ludźmi, bo jestem przecież dziekanem dużego wydziału, w którym studiuje ponad sześć tysięcy młodych osób i każda tego typu inicjatywa, która ma pewien istotny wymiar, wymiar kulturowy, jest dla mnie bardzo ważna. Twórczość Kapuścińskiego jest nieustająco świeża. Ja myślę, że nie zestarzała się i ja jestem pewien, że można czerpać z jego książek nieustająco.
Idea, że taki festiwal jest przy Kampinoskim Parku Narodowym i z drugiej strony Izabelin i miasto stołeczne, jest to najlepsze połączenie.
Ja myślę, że każdy reporter pisze to, co czuje najlepiej i próbuje sobie odpowiedzieć na wiele pytań stawianych sobie i światu. Najczęściej dla mnie pytania są bardzo trudne.
Jestem sąsiadem, bardzo się cieszę, jak mam kontakt z sąsiadami. Że tu mieszkam, to już przesądzę, że musi mi się podobać. Ale wie pan, no, Izabelin jest cudownie położony, jest wiejski, a podmiejski, więc ma wiele zalet. Ma bardzo mi dobrych sąsiadów, dużo ciekawych ludzi tu mieszka, to są wszystko zalety.
No on miał wielki sentyment, dlatego że on przecież mieszkał w czasie tuż po wojny, tuż po wojnie, nawet jeszcze w czasie wojny w Sierakowie i tutaj chodził do szkoły. No i nawet jest takie zdjęcie, jak on jest, powiedzmy, ministrantem tutejszego księdza. <laughs> A potem, no to już przyjeżdżał właśnie w związku z tym, że miał tutaj ten sentyment, to zaczął przyjeżdżać i tutaj pisać. I tutaj w zarządzie parku kiedyś dostał pokój i tam sobie którąś ze swoich książek też pisywał. Wobec tego ja też z nim przyjeżdżałam, chodziliśmy na długie spacery właśnie ścieżką po puszczy i, i to było coś takiego właśnie bardzo relaksującego.
Znałem pana Ryszarda Kapuścińskiego, zanim go poznałem osobiście, znałem jego twórczość, no oczywiście od Cesarza się wszystko zaczęło, ale później miałem kilka epizodów takich prywatnych z panem Ryszardem Kapuścińskim. Niezwykle uroczy, ciepły, ciepły człowiek i muszę powiedzieć, że bardzo e, ceniłem sobie tę znajomość i bardzo mnie, powiedziałbym, dotknęła jego, myślę, że przedwczesna śmierć.
Najpierw patrzyłem na niego z podziwem, potem ten podziw był e, powiązany z rodzajem e, takiej przyjaźni, e, którą się żywi do mistrza i nauczyciela, e, przyjaźni połączonej z wdzięcznością za to, że on nie dosyć, że potrafi napisać to, co nam przekazywał, ale jednocześnie, że nie chronił swojego świata i swojego warsztatu przed innymi. Uważał, że to, co odkrywa, może się tym podzielić z innymi.
Gdyby nie Ryszard Kapuściński, nie, nie pisałbym w ogóle tekstów, to znaczy nie pisałbym reportaży. Wszystko zaczęło się od tego, kiedy przeczytałem Cesarza i tak bardzo mnie to pochłonęło, że zacząłem jeździć po świecie i też pisać reportaże, ale też w jakiś sposób Ryszard Kapuściński mi przeszkadzał w tym pisaniu reportażu, bo był tak dużym autorytetem, że, że po prostu starałem się naśladować, a to nigdy nie jest też dobre, kiedy się tak bardzo naśladuje swojego mistrza.
Mam wiele ulubionych prac Kapuścińskiego, właściwie wszystkie są na półce, łącznie z tymi pracami, które powstały po jego śmierci i są jemu dedykowane, ale najbardziej to chyba lubię jednak Cesarza i Szachinszacha.
A dlaczego cesarz i Szachinszach?
Są niesłychanie pouczające. To jest swoiste studium tyranii władzy.
Cesarz Heban, Szachinszach to moje ulubione książki Kapuścińskiego i uważam, że one są absolutnie otwierające i wspaniałe.
Historia jest taka dość dziwna i pokrętna, bo ja kiedyś zupełnie przypadkowo, jadąc samochodem, włączyłem radio i słyszałem rozmowę z jednym z naszych archeologów, który opowiadał, że w Sudanie w związku z tym, że jest budowana gigantyczna zapora wodna, że archeolodzy z całego świata są zaproszeni, żeby eksplorowali ten teren przed zalaniem. No i na początku, kiedy pojechałem na taką wstępną dokumentację, to wydawało mi się, że to będzie właśnie film o archeologach, a właściwie o tym świecie, który oni wykopują. Za chwilę już tego świata nie będzie. I ta moja ekspedycja polska archeologiczna, która mnie zaprosiła, właśnie wtedy swoje wykopaliska miała w okolicy wioski Abu Haras. No i dość szybko jakby zrozumiałem, że ten prawdziwy dramat i ta cała historia, te największe emocje będą się działy z drugiej strony. No więc dość szybko odwróciliśmy kamerę i już później zacząłem się przyglądać tylko ich historii. To trwało przez blisko siedem lat. Chciałem być bardzo blisko z tymi ludźmi. To nie było proste, bo to był kompletnie dla mnie no, obcy świat, prawda? My byliśmy dla nich też obcy. Bardzo trudno było im wytłumaczyć, po co my tu w ogóle przyjechaliśmy.
Zaczęło się tak, że kloszardzi i bezdomni z Warszawy po prostu przychodzili do mnie i opowiadali swoje historie. Ja byłam zafascynowana i bardzo zainteresowana ich językiem. Zaczęłam w to brnąć, pracować w różnych noclegowniach dla bezdomnych i pisać o nich, ale w wielu przypadkach te inspiracje znajduję wśród znajomych i przyjaciół. Na przykład teraz będę pisała o lesbijkach i gejach mieszkających w małych miejscowościach, dlatego że ten temat szczególnie mnie interesuje właśnie ze względu na znajomych, na to, jak oni są postrzegani w naszym kraju, jak im się żyje. Bardzo chciałabym po prostu rozszerzyć swoje spojrzenie na ten temat.
Myślę, że nie jestem odważny, bo yy, boję się, jadąc w różne niebezpieczne miejsca. Jakbym się nie bał, to byłoby to chyba po prostu głupie trochę. Ale myślę, że oprócz tego, że się człowiek boi, to musi wykonywać po prostu swój zawód. A moim zawodem jest to, żeby słuchać ludzi, którzy potrzebują być wysłuchani, którzy chcą być wysłuchani, na przykład podczas konfliktów albo podczas rewolucji. Ktoś musi im dać głos, to jest, to jest mój zawód, tak, żeby tam jechać i ich po prostu wysłuchać. Świat zawsze jest dużo bardziej skomplikowany, jest dużo bardziej, jest trudniejszy i trudniejszy do zrozumienia niż nam się wydaje. Nawet jak już opiszemy go w sposób bardzo skomplikowany, to zawsze jest coś więcej. I myślę, że tego trzeba się trzymać. Jak się tego, jeśli do tego przykłada, to ten zawód wcale nie jest taki trudny.
Zawód filmowca czy też reżysera polega na tym, że Inspirujesz się wszystkim, co cię otacza. No, w jednej scenie inspirujesz się pijakiem, którego obejrzysz na YouTubie, a w drugiej inspirujesz się Wernerem Herzogiem, prawda? Jakby no, tworzysz świat złożony z pewnych inspiracji, no bo, no bo też świat, który cię otacza, już coś ci, pe, pe, pewne rzeczy ci narzuca, pewne rzeczy ci podpowiada, więc jakby myślę, że moim zadaniem i jakimś, jakimś elementem pracy jest odpowiedni wybór i kompozycja tych składników. To, co na pewno jest wartością obu tych filmów, to jest jakaś daleka podróż w jednym dosłowna, w drugim podróż w, w sferę marzeń i, i fantazji. W związku z tym zawsze staram się, aby w, w, przynajmniej w tych, jeśli mówimy o tych dwóch filmach, żeby dawka emocji i jakichś takich przeżyć wizualnych była dość spora, więc jestem pewien, że nikt nudzić się nie będzie, a, a myślę, że spora część widzów może wyciągnąć jakieś interesujące inspiracje.
Czuję ogromną satysfakcję, że tyle osób przychodziło na, na nasze festiwalowe spotkania, że my wszyscy jako grupa nowofolderowa się, się zżyliśmy, sprawdziliśmy się w boju i mam nadzieję, że ten festiwal będzie kontynuowany i że będzie przyciągał jeszcze, jeszcze więcej osób, dlatego że to jest absolutnie inicjatywa warta kontynuowania i rozwijania.
Podoba mi się miejsce, w którym znajduje się ten ośrodek wśród lasu i, i jakby no to, że gdzieś bezpośrednio się to wszystko łączy z przyrodą. Myślę, że to jest bardzo interesujący kierunek. Mam nadzieję, że ten festiwal będzie się z każdym rokiem rozrastał i przyciągał coraz więcej ludzi chętnych, aby obcować z kulturą w naturze.
Sam fakt, że tutaj jest mnóstwo tego materiału festiwalowego dookoła mnie i że mogę tutaj brać udział w tym jako jedna z osób z zewnątrz zaproszonych tutaj po to, żeby pokłonić się pamięci Ryszarda, to to jest wielka dla mnie rzecz i tylko w ten sposób odbieram takie wydarzenie.
Uważam, że takie przedsięwzięcia za konieczne niemalże dla studentów, bo to jest naprawdę taka, powiedziałbym, podstawa warsztatowa i dobrze, że można empirycznie próbować również, nie tylko teoretycznie, ale empirycznie sprawdzać swoje umiejętności, wręcz się wdrażać do tego zawodu, poznawać jego, jego tajniki właśnie poprzez pracę rzeczywistą w terenie i z różnymi ludźmi, bo to zawsze wzbogaca doświadczenie.
Myślę, że ten festiwal, pierwszy festiwal w Izabelinie i częściowo w Kampinoskim Parku Narodowym, To bardzo fajna sprawa, bardzo pożyteczne przedsięwzięcie. Ja jestem pod wrażeniem i przede wszystkim pewne emocje z uwagi na to, że byliśmy współorganizatorem tego festiwalu jako Kampinoski Park Narodowy, a z drugiej strony no, w kilku sesjach, że tak powiem, uczestniczyłem, oglądałem reportaże, dokumenty i jestem pod wielkim wrażeniem niektórych, niektórych z filmów. Także i taki służbowy, pozytywny stosunek, ale i osobiste, bardzo dobre wrażenia.
Festiwal to jest bardzo fajna inicjatywa, bardzo wiele ciekawych spotkań. Obejrzeliśmy przed chwilą bardzo ciekawy film o Kapuścińskim, bardzo interesujący, każdemu polecam, kto będzie miał okazję zobaczyć. Afryka oczami Kapuścińskiego, świetny film. I co, mam nadzieję, że będzie kontynuowany festiwal w przyszłym roku i jeszcze więcej osób, jeszcze więcej ciekawych spotkań.
Jeżeli będzie taka wola fundacji, żeby festiwal kontynuować, a zwłaszcza kontynuować go w gminie Izabelin, to my dołożymy wszelkich starań, żeby ten festiwal miał kontynuację.
Mój Ryszard Kapuściński to jest zwyczajny, normalny, skromny człowiek, który po prostu chciał opisywać świat. Ja mam nadzieję, że obecni czy przyszli dziennikarze też w ten sam sposób będą patrzeć na Ryszarda Kapuścińskiego. Nie jako pomnik, nie jako człowieka, który stoi gdzieś tam na piedestale, wielkiego guru. Ja, ja chciałabym usiąść obok Ryszarda Kapuścińskiego, bardzo mu podziękować, ale ja wiem, że to on wolałby mnie wtedy słuchać, bo, bo taki właśnie był.